Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę inny odcinek, tym razem niechodzony. I dzisiaj o tym, jaką, może nie pomyłkę, ale jak błędnie myślałem, kiedy zająłem się rozwojem osobistym. Co wpędziło mnie w pewną pułapkę. I jeżeli Wy zajmujecie się teraz rozwojem, zaczęliście na przykład nagrywać kanał na YouTubie albo czytać książki, jeździć na szkolenia, to ten filmik może Wam pomóc, jeżeli dopiero zaczynacie. Oczywiście, jeżeli ten filmik Wam się podoba, to subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. A więc to, co błędnie myślałem, jeśli chodzi o rozwój osobisty, to że kiedy właśnie chodziłem na te szkolenia, czytałem książki, to cały czas było mówione o wibracjach. Było mówione, że kiedy zaczynamy się rozwijać, zaczynamy wchodzić na wyższe wibracje, lepiej się czujemy i wszystko nam lepiej przychodzi. I nasze samopoczucie jest cały czas coraz lepsze, można powiedzieć, bo jeżeli wibracje się zmieniają, my czujemy się lepiej, to automatycznie my odczuwamy coraz więcej satysfakcji. Oczywiście tak się dzieje, tylko jest to w dłuższej perspektywie czasu. I nie liczmy na to, że kiedy będziemy się rozwijali, to nagle będziemy tylko odczuwali pozytywne emocje, bo tak nigdy nie będzie. Dlatego, że rozwój to jest raz do góry, lekko na dół i znowu później wchodzimy do góry i znowu schodzimy na dół, a więc to jest taka sinusoida życiowa. A więc jeżeli oczekujesz od rozwoju, że będziesz cały czas się lepiej czuła, czy czuł, czy czuła, nie będziesz odczuwała tych negatywnych emocji czy stanów emocjonalnych, to tak właśnie nie będzie. Poza tym, jeżeli wchodzisz na wyższe poziomy świadomości, to im wyżej wchodzisz, tym bardziej musisz sięgnąć do swojego jakby cienia, do swojej piwnicy. A więc im więcej robimy do góry, tym bardziej też schodzimy w dół. Dlatego, że odkrywamy właśnie nasz cień, odkrywamy to, co jest nieujawnione. Ujawniamy to, co jest trudne. Odkrywamy te trudne emocje, te stany emocjonalne. I może być tak, że w pewnym czasie możesz zacząć się nawet czuć jeszcze gorzej. To właśnie jest odkrywanie siebie. A więc rozwój to nie tylko fajne emocje, pozytywne emocje, że fajnie się czujemy. Też będziemy musieli się spotkać z tym cieniem, z tym trudnymi emocjami. Więc warto się na to przygotować. I jeżeli będziesz tak się czuł, czy czuła, bo możesz sobie powiedzieć, ten rozwój nie działa, bo miałem czy miałem się dobrze czuć cały czas, miałem być w świetnym humorze, nastroju, miało być coraz lepiej, ale często może być, będziesz czuła, czy czuła, że idziesz pod górę. Ale wtedy się nie zatrzymuj, bo to jest oznaka, że idziesz w dobrym kierunku.
A więc, jeżeli film z Wami rezonuje, tak jak powiedziałem dzisiaj krótko, jeżeli macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, to zapraszam do zakupu mojej książki, która jest pod spodem. Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Książka w różnych formatach, w e-booku, w audiobooku oraz w wersji książkowej, w twardej okładce. I pamiętajmy, rozwój to nie tylko to, że idziemy cały czas do góry, ale również będziemy schodzili na dół. I warto po prostu być świadomy tego mechanizmu, bo może sobie pomyśleć, coś robię źle, coś jest nie tak. No właśnie nie. Wszystko dobrze idzie, tylko tego wymaga rozwój. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich i oczywiście dajcie łapkę, skomentujcie ten film. W tym momencie YouTube pokazuje ten film do większej ilości osób, a jestem pewien, że ten film nie może pomóc jednej osobie, może pomóc kilku osobom, może nawet więcej. Pozdrawiam.